Mili Państwo, dziś O N Z-owski Światowy Dzień Wody. W kwestii wody nie musimy się odwoływać do rezolucji O N Z-u, bo i nasza mądrość ludowa ma tu sporo do powiedzenia. Jak cicha woda, to wiadomo, brzegi rwie. Jak nas to czy tamto nie rusza, to spływa po nas jak woda po gęsi. A jak nas coś rusza, to też wiadomo, krew nie woda. Jak kropla spada na skałę, to drąży ją nie siłą, lecz częstością kapania. A że czas biegnie nieubłaganie, powiada przysłowie, ani się woda wróci, która upłynęła, ani godzina, która już minęła. Poza tym mamy jeszcze śnieg, czyli wodę w proszku i parę, czyli wodę w natchnieniu. A w kwestii woda, a sprawa polska, niech wypowie się Paweł Jasienica. Polakom zagraża nie tyle wódka, ile woda sodowa. Nie bez przyczyny też dzisiaj wracamy do kronik wielkopolskiej policji sprzed lat dziesięciu. Otóż, jak czytamy, mieszkaniec Nowego Tomyśla, który bardzo sprytnie usiłował nabyć w markecie dość drogi alkohol, najpierw kupił kilo jabłek i kiedy pani zważyła owoce i wydrukowała cenę, on tę cenę sprytnie przekleił z jabłek na butelkę, no powiedzmy dziesięcioletniej whisky. Cały czas miał nadzieję, iż sprzedawczyni jakoś nomen omen łyknie fakt, iż kilkuletnia whisky kosztuje pięć złotych. Nadzieja go jednak zawiodła, no może nie na lat pięć, jak się odgraża kodeks karny w tej sytuacji, no ale zawsze. I ostatecznie dwudziestego drugiego marca w historii oznacza między innymi koniec prohibicji w Stanach Zjednoczonych. Tego bowiem dnia w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim prezydent Franklin Delano Roosevelt podpisał ustawę o dochodach od piwa i wina. Oznaczało to, że wolno było już alkoholem handlować, o ile uiszczało się od niego podatek. Do tej pory przez kilka ładnych lat w ramach trwania prohibicji Urząd Skarbowy, wyposażony w bardzo rozległe kompetencje, mógł ścigać za obrót płynów, które zawierały odrobinę więcej ponad pół procenta alkoholu. I ta prohibicja, która miała uzdrowić moralnie naród, doprowadziła do opłakanych skutków, zwłaszcza do rozwoju podziemia przestępczego, które czerpało zyski z nielegalnego transportu tego godnego pożałowania płynu i do rozkwitu mafii, jak ta z Alem Capone na czele. A tu się okazało, że z zapaści wielkiego kryzysu może Amerykę wydźwignąć między innymi ściąganie podatku od obrotu alkoholem, co pomagało się wydobyć milionom Amerykanów z biedy. Sam prezydent Roosevelt nie stronił od alkoholu, nawet okazywał wyrozumiałość dla tych, którzy go nadużywali. Między innymi odmówił zwolnienia swojego ulubionego osobistego kamerdynera, który zjawiał się w pracy często pod wpływem. I na przykładzie tych korowodów z procentami widać, jak to złe i dobre rzeczy wiążą się czasem z sobą na tym świecie w supeł trudny do rozwikłania. O czym sentencjonalnie donosi o poranku Wiesław Kot.